Hej, witajcie na moim kanale, tutaj Gabriel Hyodo. Dzisiaj opowiem wam o stosunku mężczyzn do kobiet i kobiet do mężczyzn i jak wygląda ta sytuacja w Japonii.
お兄ちゃん。
Rola faceta. Facet ma pracować, przynosić pieniądze i zapewnić rodzinie bezpieczeństwo. Sporą różnicą jest właśnie to, że w Polsce e, wygląd samego mężczyzny e, jest właśnie trochę czymś, co e, zmienia chłopca w mężczyznę. To znaczy właśnie sama budowa ciała i wszystko trochę jest właśnie takim miernikiem tego, czy ktoś już jest mężczyzną. W Japonii czegoś takiego kompletnie nie ma. Wręcz powiedziałbym przeciwnie. W Japonii, jeśli jest jakiś gość, który jest na przykład napakowany, czy jest po prostu duży, to jest to niestety na jego niekorzyść. Ponieważ w Japonii generalnie ludzie są mniejsi, to takie wyjątkowo duże osoby są po prostu dziwne. I ludzie po prostu mają bardziej tendencję, żeby się takich osób bać, niż żeby chcieli się stać kimś takim. Więc jakie jest wyobrażenie, jeśli chodzi o faceta w Japonii? Po prostu zwykły gość, który pracuje w jakiejś porządnej firmie. To wydaje mi się, że jest idealnym przykładem, jak powinien wyglądać facet w Japonii. Zwykła osoba dbająca o siebie, bardzo schludna i pracująca dla jakiejś dużej firmy. Jeśli facet jest bardzo duży fizycznie, do tego często jest agresywny i tak dalej, jest to w Japonii bardzo duży minus. Niemniej jednak rola faceta w Japonii jest bardzo mocna i fundamenty są zakorzenione już setki lat temu. Po pierwsze, facet w ogóle musi pracować, jeśli chce mieć jakąś dziewczynę czy żonę. Wierzcie mi, że w Japonii bardzo zwraca się uwagę na to, przy wyborze partnera, czy ta osoba właśnie pracuje, czy ta osoba jest w stanie zapewnić dom i bezpieczeństwo rodzinie. Naprawdę to jest kluczowe. Wydaje mi się, że w Polsce, w sumie to w całej Europie, może nawet i w Stanach Zjednoczonych, jest coś takiego, że jeśli kobieta mówi, że dla niej ważne jest to, żeby facet dobrze zarabiał, to ta kobieta jest zła, leci na pieniądze, gold digger i tak dalej. W Japonii jest właśnie tak. W sensie kobiety naprawdę patrzą na to, czy facet ma dobrą pracę i zarabia na tyle, że będzie w stanie utrzymać rodzinę. Oczywiście miłość, zauroczenie i tak dalej swoją drogą, ale to jest bardzo, bardzo ważnym czynnikiem w Japonii i generalnie wydaje mi się, że w całej tej wschodniej części Azji. Jeśli ktoś by chciał znać moje zdanie, choć wydaje mi się, że nie wszystkich to obchodzi, e, wydaje mi się, że właśnie takie myślenie, że jeśli na przykład kobieta powiedzmy tam wymaga od faceta, że będzie miał pracę, że będzie zarabiać pieniądze i tak dalej, to jest coś złego. Wydaje mi się, że nie powinniśmy tak myśleć o kimś. E, wydaje mi się, że to jest trochę coś po prostu naturalnego. Wciąż wydaje mi się, że Facet powinien zapewnić na pewno dobrobyt swojej rodzinie na tyle, ile potrafi. Często jest tak, że po prostu facetom się nie chce robić więcej i to jest właśnie problemem. Nie powinniśmy usprawiedliwiać lenistwa czymś, e, zwalając winę na kobiety, że one patrzą na pieniądze czy coś takiego. Moim zdaniem to jest beznadziejne. Mieliśmy również taki jeden projekt ciekawy na studiach w Japonii, gdzie po prostu pytaliśmy wszystkich naokoło, na co oni zwracają uwagę, jeśli chodzi właśnie o jakieś takie wymarzone osoby, wymarzonych partnerów. Japonki właśnie odpowiadały, że powinny mieć dobrą pracę, zapewnić im bezpieczeństwo, być oczywiście przy tym zabawnym e, i szczerym. Te cztery praktycznie zawsze były wymieniane. Jeśli chodzi na przykład o małżeństwo w Japonii, to jest to właśnie bardzo mocno powiązane z tym, w jakiej sytuacji się aktualnie para znajduje. Jeśli na przykład para nie ma pieniędzy na wesele i tak dalej, bardzo często po prostu nie decydują się na ślub w tym momencie. Jeśli ktoś chce poważnie myśleć o rodzinie, musi najpierw pomyśleć o swojej pracy, o zarobkach, żeby mieć swoje mieszkanie i tak dalej, i dopiero wtedy zazwyczaj myśli się o małżeństwie. Oczywiście, ciągle powtarzam, nie jest to reguła. Są na pewno ludzie, którzy w ogóle inaczej żyją, ale generalnie w Japonii jest właśnie tak.
お兄ちゃん。
Przejdźmy do roli kobiet. Rolą kobiety jest dbanie o dom i o dzieci. Jeśli któraś z was kobiet poczuła się troszkę urażona, e, przepraszam, ale tak to wygląda w Japonii do tej pory. Oczywiście nie ma to powiązania takiego, że kobiety nie powinny pracować, tylko powinny siedzieć w domach i tak dalej. Nie, w ogóle to tak nie jest. Jednak po prostu całe społeczeństwo, w tym kobiety, również są przekonane, że kobieta po prostu powinna zajmować się domem i kobiety w Japonii po prostu czują taki obowiązek na sobie. Oczywiście i tak nie wszystkie, ale generalnie wciąż jest coś takiego, że facet pracuje, a kobieta siedzi w domu i zajmuje się dziećmi. Jest to również niestety, co jest bardzo nie w porządku moim zdaniem, ale to jest niestety również przyczyna, dlaczego kobiety na przykład często zarabiają mniej na tych samych stanowiskach co mężczyźni. W Japonii niestety jest dość spory problem właśnie takiej bardzo nieuczciwości, jeśli chodzi o płeć i zarobki w pracy i tak dalej. To jest głównie spowodowane tym, że kobieta pracuje zazwyczaj dopóki ma dzieci. A te dzieci, wiadomo, zazwyczaj tam do trzydziestki, do trzydziestego piątego roku życia powiedzmy, pary małżeństwa decydują się mieć, więc generalnie po tym kobieta po prostu odchodzi z pracy i zostaje w domu, zajmuje się dziećmi, dopóki ich nie odchowa i wtedy ewentualnie jeszcze raz próbuje znaleźć gdzieś pracę. To jest niestety również powód, dlaczego w Japonii kobiety zarabiają mniej. W Japonii jest coś takiego jak lifetime employment i polega to po prostu na tym, że w Japonii generalnie pracuje się całe życie w jednej firmie. Jeśli zmieni się firmę, ok, można zmienić firmę raz. Jeśli ktoś zmieni firmę dwa, trzy razy, bardzo ciężko mu będzie znaleźć pracę w Japonii. Właśnie dlatego, że jedną z najbardziej podstawowych zasad i oczekiwań w Japonii od pracodawcy jest to, że pracownik będzie bardzo lojalny swojej firmie, praktycznie aż do swojej emerytury. I przez to, że pracodawcy Cenią sobie właśnie taką wierność i przede wszystkim długo, długo, długo letnią współpracę. Przez to, że kobiety pracują powiedzmy chwilę tylko w jakiejś firmie, no to właśnie przez to niestety są jakby taką, e, nie chcę powiedzieć gorszą, ale po prostu krótszą inwestycją. Oczywiście nie chcę tego tłumaczyć, powinien każdy zarabiać tyle samo, zwłaszcza na tych samych stanowiskach. Jeśli chodzi o sam fakt tego, że kobiety zazwyczaj zostają w domu i pracują z dziećmi, uwierzcie mi, że w Japonii nie ma jakichś takich protestów, e, czy jakichś takich, wiecie, ruchów kobiet, że to jest nie w porządku i tak dalej, ponieważ sam rozmawiając z Japonkami, po prostu to jest takie jeszcze w tym państwie naturalne, że ta kobieta musi zostać w domu i zająć się dziećmi, kiedy mężczyzna przez praktycznie dwanaście godzin dziennie jest w firmie i pracuje. Oczywiście kobiety siedzące w domu to nie jest żaden przymus. Kobiety spokojnie mogą pracować. Japonia również stara się zmieniać to, żeby wynagrodzenia były równe i generalnie nie było żadnych podziałów między płciami. Żeby całej tej dyskryminacji się pozbyć, wydaje mi się, że jeszcze sporo lat musi minąć, zwłaszcza dlatego, że u wielu, wielu Japończyków te wszystkie, powiedzmy, tradycyjne metody myślenia są po prostu jeszcze bardzo mocno zakorzenione. Podsumowując, jeśli chodzi o kobiety, kobiety mogą iść w stronę kariery i tak dalej, jeśli tylko tego chcą. Póki co w Japonii myślenie takie bardzo społeczne i taka odpowiedzialność społeczna jest naprawdę bardzo wysoka i bardzo obciążająca. Do tej pory Japonki, Japończycy myślą po prostu, że kobiety powinny siedzieć w domu i opiekować się dziećmi, zajmować się domem. I trzeba podkreślić jeden fakt. To, że kobieta zajmuje się dziećmi, zajmuje się domem, to właśnie nie jest takie płytkie i pozbawione szacunku. Wręcz przeciwnie. W Japonii bardzo się szanuje właśnie kobiety i jest się im wdzięcznym właśnie za to, że potrafią się zająć domem. Nie jest to coś takiego płytkiego, że, że ta kobieta nic nie robi, czy coś takiego, wręcz przeciwnie. Facet po prostu ma zarabiać, kobieta ma zajmować się domem. Jedno i drugie nie jest wcale jakieś takie gorsze, jedno czy drugie nie wymaga więcej poświęcenia, jest to traktowane bardzo na równi i myślę, że to jest również powód, dlaczego do tej pory Japonki nie mają jakoś takiego większego sprzeciwu, jeśli chodzi o ten cały pogląd na tą sytuację. Wydaje mi się, że na przykład w Europie zostawanie w domu z dziećmi czy coś ostatnimi czasami stało się takie e, płytkie. Nie jest ta czynność już traktowana z odpowiednim szacunkiem, na jaki moim zdaniem zdecydowanie powinna być.
お兄ちゃん。
I krótki temat, jeśli chodzi o savoir-vivre. W Japonii, co ciekawe, nie jest do końca tak, że na przykład przepuszczanie kobiet drzwiami czy coś jest uznawane za coś miłego. Wręcz przeciwnie. Mnie akurat uczyli rodzice tak, żeby oczywiście kobietom ustępować miejsca zawsze i wszędzie. Na przykład jeśli wiadomo, wchodzimy czy wychodzimy z budynku, otwieram drzwi i przepuszczam kobietę. W Japonii jeśli się tak zachowuje, a zazwyczaj jest to dość mój po prostu naturalny odruch, to Japonki się po prostu dziwnie patrzą. To nie jest w ogóle kompletnie traktowane jako coś miłego, że powie ktokolwiek dziękuję, czy nawet się uśmiechnie. Jest to po prostu takie dziwne. A czasami nawet w drugą stronę jest to wręcz takie E, nie za fajne. Dlaczego? Ponieważ w Japonii jest coś takiego, że mężczyzna powinien decydować, iść przodem, a kobieta powinna podążać za mężczyzną. Chodzi to tutaj również o to, że na przykład powiedzmy, że jest jakiś budynek, e, gdzie jest pełno ludzi, a w Japonii na przykład w Tokio, czy jest po prostu dużo, dużo zaludnionych miejsc e, i po prostu jest tłok. Bardzo, w wielu miejscach jest bardzo, bardzo tłoczny. Więc jeśli na przykład otwieram drzwi do powiedzmy autobusu, czy po prostu przepuszczam kogoś, żeby szedł pierwszy, no to ta osoba po prostu musi się przepychać przez cały tłum. Więc jeśli idzie jakaś para, zawsze facet idzie pierwszy po to, żeby powiedzmy tam po prostu iść i sumimasen, wszystkich tam po drodze przepchnąć, żeby kobieta spokojnie szła za facetem i nie musiała się przejmować tym, że e, musi się przepychać, że musi wybierać, którą stroną iść czy coś. To jest rola faceta, żeby iść pierwszy i żeby prowadzić. Moim zdaniem paradoksalnie ma to większy sens niż przepuszczanie kogoś, żeby szedł w cały tłum. I tak, wiem, że według savoir-vivre na przykład po schodach generalnie facet również powinien chyba iść pierwszy, a kobieta e, za nim. W Japonii generalnie zawsze facet powinien iść pierwszy, a kobieta za nim. I właśnie najważniejsze jest to, że nie jest to dlatego, że to facet powinien iść pierwszy, bo jest najważniejszy, tylko właśnie on ma torować miejsce po to, żeby najważniejsza osoba, czyli jego kobieta, mogła sobie spokojnie, nie przejmując się niczym, przejść. Tym akcentem subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku.